Corocznie te obchody są przy okazji Święta Kolejarza, czyli naszej patronki Świętej Katarzyny. Niestety tegoroczna sytuacja związana z pandemią spowodowała, że te uroczystości są realizowane właśnie regionalnie, w mniejszym gronie, tak aby zachować bezpieczeństwo. Wiem, że dla pracowników, tych, którzy tutaj są wyznaczeni, to jest bardzo duże przeżycie. Każdy pracownik kolei pracujący lat naście, dziesiąt, zawsze gdzieś po cichu liczy, że zostanie zauważony, że zostanie jego praca wytężona, doceniona właśnie tym wyróżnieniem. To wyróżnienie jest medalem ministra infrastruktury pana Adamczyka, zasłużony dla kolejnictwa. Witam serdecznie Państwa, witam serdecznie naszych nominowanych kolegów z Polregio. Witam Pana Marszałka, dziękując przy okazji Panie Marszałku za również przyłączenie się do tej uroczystości, gdyż to wszystko daje świadectwo, jak silna więź jest między województwem opolskim, zakładem opolskim, stanowiącym tutaj jakby też nieodłączny partner transportowy województwa opolskiego.